Gdzie jest twój ojciec? Nie znacie ani mnie, ani mego ojca. Gdybyście mnie poznali, poznalibyście i mojego ojca. Ewangelia Łukasza, rozdział 10, wersety 21, 22. W tej właśnie chwili Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Jest zakryta tajemnica wiedzy, aby konkretnie dowiedzieć się, kim jest Ojciec Stworzyciel i kim jest Jego jednorodzony Syn. Przede wszystkim ludzkość absolutnie nie wie, kim jest konkretnie nasz Zbawiciel. Tajemnica odkryje się nam, jeśli skorzystamy z kursu na odblokowanie duchowej świadomości. Nieszczęściem dla człowieka jest to, że żyje według swego zwierzęcego ciała. Nie rozumie, że jest duchową świadomością ubraną w zwierzęce ludzkie ciało, które służy mu jako sługa, czyli cielesny robot. Jednym słowem sługa, czyli ciało, nie jest większy od panującej duchowej świadomości, jaka jest wcielona w nie. Według mocy swojego ciała czyni nieszczęścia i dąży do wszelkiego zła. Cieleśni ludzie wywołują wojny, rewolucje i wiele innych nieszczęść. Cielesne istoty produkują broń masowej zagłady i wszelkie zło, nawet w postaci biologicznej broni jak wirusy i niebezpieczne bakterie. Cielesna ludzkość nie rozumie, że całym wszechświatem, jak również naszą ziemią rządzą wiecznie żyjące istoty duchowe. Istoty duchowe nie produkują broni masowej zagłady, nie dążą do wojen, rewolucji i wszelkiego rodzaju nieszczęść, jak to dzieje się w świecie cielesnych zwyrodnialców. W świecie duchowym nie pożerają się nawzajem i nie ma tam śmierci. Jedynie pewna część istot jest w ciężkiej chorobie psychicznej, ale jest nad nimi pełna kontrola. W świecie cielesnym jest chaos, brak alternatywy dążenia do pokoju i stabilności. Zatem co świat cielesny może oczekiwać od swojej przyszłości, skoro jest coraz gorzej? Nie może powstać Królestwo Boże na ziemi, jak zaplanował Ojciec Stworzyciel. Powstało mnóstwo fałszywych religii, wyimaginowanych bogów i bogiń, mnóstwo fałszywych bohaterów religijnych i niezliczona ilość pseudoświętych zwyrodnialców. Ludzko-zwierzęce ciała nie mają w sobie żadnej perspektywy. Cielesny człowiek miota się na wszystkie strony i na siłę chce ugrać coś dla siebie, a tymczasem brnie w samo bagno. Niech cielesny człowiek zapyta samego siebie, czy jest w stanie przeprowadzić na sobie pozytywne zmiany, aby odblokować, a wręcz uszlachetnić swoją duchową świadomość, która pozytywnie przywróci jej boski charakter, jaki miała na początku.
Istnieje bezpłatna metoda odblokowania duchowej świadomości. Nikt nie orientuje się, że nieomal wszyscy są w stanie śmiertelnego zamroczenia. Efekt odblokowania duchowej świadomości otwiera Tobie kontakt ze światem duchowym, przez co widzisz i rozumiesz więcej niż inni. Jest to bezpieczne i nie ma nic wspólnego z czarną magią, wróżeniem ani z jakąkolwiek mroczną mistyfikacją. Nie ma to związku z żadną religią, kościołem lub sektą. Nie jest wymagane ujawnianie żadnych Twoich danych osobowych poza kontaktem internetowym. Po kursie zostajesz indywidualną, niezależną osobą, która swoje nabyte doświadczenia i odczucia może przekazać innym, którzy mają kłopoty ze swoją osobowością. Ostrzegam przed oszustami, którzy biorą pieniądze za rzekome duchowe uzdrawianie. Zaznaczam, moja misja nie jest żadnym biznesem i nie ma nic wspólnego z leczeniem medycznym lub używaniem jakichkolwiek lekarstw oraz asortymentów medycznych w celu ich sprzedaży. Jeśli chodzi o jakąkolwiek sprzedaż, nie będę miał nic do zaoferowania. Nie mam w tym żadnego cwaniackiego podstępu. Istnieje u człowieka pewna niefortunna przypadłość. Gdy wcielamy się w nowonarodzone ciało, ginie nasza osobowość z poprzedniego życia. Jak powstrzymać te uzależnienie, abyśmy urodzili się ponownie, nie gubiąc swojej osobowości, którą zbudowaliśmy w swoim poprzednim życiu? Być może będzie dla Ciebie szokujące, ale w systemie tego świata w ciało ludzkie wcielają się dwie dusze. Dlaczego? Wynika to z tego, że jedna z dusz już wielokrotnie żyła w ludzkim ciele, zaś druga dopiero co zreinkarnowała się z jakiegoś zwierzęcego organizmu. Ten system pomaga odrodzeniu się dusz, a wręcz ich zmartwychwstaniu. Wielokrotnie żyjąca dusza pomaga uszlachetnić się tej, która dopiero co zreinkarnowała się z jakiegoś zwierzęcia. Piszę o tym wszystkim, abyś zorientował się, jak funkcjonuje świat i dlaczego uczestniczymy w takim procesie. Jak wspominałem, dusze wcielone w ludzkie ciało natychmiast tracą swoją świadomość, jaką mieli uprzednio. Dlaczego tak się dzieje? Otóż ciało ludzkie w niczym nie różni się od zwierzęcego. Ma wszczepione w swoich genach kod śmierci. Właśnie ten kod śmierci wyczyszcza całą naszą świadomość. Działa on nawet w czasie snu, gdzie różnymi zakłamanymi snami otumania nas, abyśmy nigdy nie zorientowali się, że ciągle jesteśmy w stanie śmierci, która niewątpliwie kiedyś musi nastąpić. W czasie testu dowiesz się, komu pierwszemu udało się pokonać przypadłość diabelskich kodów śmierci. W czasie odblokowania Twojej duchowej świadomości, będę musiał częściowo wkroczyć w świat religijno-naukowy, choć tak naprawdę będzie to według mnie raczej świat naukowy wyglądający na religijny. Jeśli test odblokowania duchowej świadomości okaże się dla Ciebie pozytywny, już więcej nie będziesz się martwił o swoje życie. Jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana, proszę się skontaktować na adres internetowy fakty777@hotmail.com.